Dzisiaj podmioty opieki zdrowotnej wykorzystują każdy w zasadzie własny system opieki zdrowotnej, komunikujący się system opieki zdrowotnej. To są tak zwane systemy szpitalne. One służą dzisiaj standardowo do ewidencji dokumentacji medycznej i rozliczeń, natomiast one są w żaden sposób nieprzystosowane do wymiany informacji między sobą. Taka wymiana co prawda może zaistnieć poprzez systemy centralne, tu wchodzi Centrum Zdrowia, ale tu wchodzą również zgody pacjentów. W sytuacji, kiedy byłby kryzys, kiedy byłby konflikt, takich zgód jak dzisiaj w systemie nie ma, no to też w tym czasie też nie będzie. W związku z tym przekazanie informacji będzie tylko teoretycznie możliwe, a nie to, co mówiliśmy na konferencji, w systemie sieciowym wiemy, że sytuacja jest nadzwyczajna, w związku z tym działamy inaczej. I tutaj naprawdę mamy dużo do zrobienia, bo w zasadzie powinniśmy scentralizować systemy podmiotów, przynajmniej wojskowych, tak żeby ta informacja w systemie już była, a tylko kwestią czasu i decyzji było, komu i kiedy ją pokazać. Zagadnienie integracji systemów wojskowych z cywilnymi jest w zasadzie najpilniejszą dzisiaj e, potrzebą, no, która wymaga oczywiście wielu działań w tle, również legislacyjnych, ale wydaje się, że bez tego typu działań nie będą mogły być uzyskane wszystkie inne następne, czytaj zwiększenie efektywności organizacji, jaki system opieki zdrowotnej jest. Te zmiany, o których mówię, czyli zmiany legislacyjne, dotyczą choćby różnic w zapisach rozporządzenia o prowadzeniu dokumentacji medycznej, inne jest w wydaniu ministra zdrowia, inne ministra obrony. To wymaga również pewnej zmiany odnośnie odpowiedzialności za systemy informatyczne, jeśli chodzi o systemy medyczne, no bo wtedy odpowiedzialność przejąłby minister obrony narodowej, tworząc Centrum Usług Wspólnych, alokując tutaj zasoby i środki, ale benefitem z takiego działania byłaby po pierwsze zmniejszenie kosztów w podmiotach opieki zdrowotnej, po drugie właśnie ta wymienność danych, o której mówimy, czyli w sytuacji kryzysowej dane docierałyby szybciej niż pacjent. To jest coś niewyobrażalnie ważnego, kiedy jednostka opieki zdrowotnej może przygotować się na pacjenta, którego za chwilę ma mieć w jakimś sensie dostarczonego. To ktoś, kto nie pracuje po, po tej drugiej stronie, nie zdaje sobie sprawy, jak trudny jest to proces.
Więc każda godzina, gdzie my wiemy coś więcej, jest szalenie istotna dla tego bezpieczeństwa tego pacjenta, bo potrafimy się lepiej przygotować do jego opieki. I teraz wydaje się, że to jest ten moment, kiedy trzeba podnieść trud finansowy zbudowania Centrum Usług Wspólnych, udostępnienia systemu po-, wszystkim podmiotom sys-, opieki zdrowotnej w sposób logiczny, konsekwentny, zaplanowany, ale jednak taki, który w dalszej perspektywie pozwoli na optymalizację całego procesu zabezpieczenia medycznego pacjenta, nieważne czy wojskowego, czy cywilnego, ale w sytuacji kryzysowej, w sytuacji, która jest niezapowiedziana.